Witajcie czołgiści, z tej strony WillFey dwadzieścia jeden. Dzisiaj zaprezentuję wam bitewkę pancerem B dwa. Grałem tym pojazdem, ponieważ e, chciałem dla was zrobić film o pojazdach z ograniczonym matchmakingiem, ale wyszła całkiem niezła bitewka i dlatego postanawiam wam ją pokazać oddzielnie. Mapka Fort Rozpacz, oczywiście losowanie na topce. Przeciwnik z czwartych tierów ma M trzy L oraz dwa razy M pięć Stuart. Najgroźniejszy jest M trzy L, ponieważ na standardowej amunicji praktycznie zawsze mnie przebija, do tego ma dobre średnie uszkodzenia. M pięć Stuart natomiast ma magazynek, który na standardowych pociskach nie jest mi w stanie nic zrobić. No, jak już przerzuci na złoto, to jest w stanie przebić moje boki, mój tył, no i z przodu, e, jakieś słabe punkty. Oczywiście pod kątem prostym. Jak już się będę delikatnie kątował, to już będzie miał utrudnione zadanie. Jak widzicie, hmm, drużyna wybrała lewą stronę, także też postanowiłem pojechać na lewo, ale nie zapędzam się zbyt głęboko, bo jak widzicie cały team kampi. Jest M trzy L, tutaj musiałem strzelać ze złota, ponieważ na A P kach jest od przodu taki czołg nie do przebicia. E, tutaj tak cofnąłem, żeby przeciwnik widział tylko moją wieżę i się ruszam do przodu i do tyłu, tak żeby M trzy L miał utrudniony strzał. Jak widzicie, raz przebijam, raz nie. Tutaj już myślałem, że M trzy L sobie odpuści, dlatego skupiałem się na M dwa Medium, ale jak widzicie, w tym momencie dostaję soczysty strzał. Także mówię, no nie, muszę jak najszybciej rozwalić M trzy L, bo z tym swoim działem to mnie porobi. W międzyczasie M pięć Stuart mnie przebija. No i już trochę tych H P straciłem. Jest już dwa zero dla przeciwnika. Jest jeden trzy, to już jest plus. No niestety M pięć Stuart dobił mi M trzy L. Trochę wjechał mi pod lufę, przez co zasłonił. Tak to miałbym już mm, pierwszego fraga. No ale cóż, teraz skupiam się na prawej stronie, czyli cel to ten brytyjski lajcik. No tutaj niestety nie trafiam. Zobaczcie, jak Team Campi, no to jest normalnie coś śmiesznego. Oni powinni czołgami lekkimi, średnimi świecić. To wszyscy stoją. Tutaj dwa razy nie przebiłem Stuarta, jest jeden cztery i teraz decyduję się, e, pusznąć jedną stroną. Dlaczego? No bo nie chciałem zostać otoczony, tak? Już wiedziałem, że moi zaraz zginą, także musiałem, e, ruszyć jedną stroną, tak żeby chociaż te niedobitki podobijać, tak? To jest właśnie bardzo ważne. Jest trzy pięć. Walentynka mnie nie przebija.
Kolega zapluty karzeł. <laughs> Ale jak się okaże, on się zawczył po tym strzale, także no dziwny kolega. Jest już trzy sześć, zostałem się sam na czterech. Przeciwnik mnie nie przebija. E, tutaj trafiam Walentynkę i teraz skupiam się na Stewarcie. Awka już olewam, bo już się zorientowałem, że on tylko raz sobie strzelił i sobie, nie wiem, może poszedł na obiad. I tutaj staram się stać przodem do Stewarta, no ale niestety zobaczcie, drugi Stewart wjeżdża mi na plecy i zobaczcie, jak mnie przebija. Mówię, o kurczę, teraz to już jest naprawdę groźnie. E, zobaczcie, co oni robią. Cały czas bardzo dobrze grają, nie stoją przodem, tylko objeżdżają mnie, tak? Zobaczcie, już mam osiemdziesiąt siedem punktów H P i co któryś strzał po prostu mnie przebijają, tak? Już mam czterdzieści pięć punktów H P, także jestem na jeden strzał albo na dwa strzały dla Stewarta i jeden H P i dobijam Stewarta. Teraz szybko ustawiłem się przodem, zobaczcie, cały czas kątuję pancerz, tak żeby nie stać centralnie przodem, tylko tak, żeby dobrze skontować pancerz, żeby przeciwnik miał problem. I kończę M dwa medium i został się A F K Walentynka. T dwadzieścia osiem wyzywał, a teraz zobaczcie, oh my god, pisze good player. W ogóle miałem dać mu reporta, ale pod koniec bitwy w ogóle nie wiedziałem, który gracz mnie wyzywał, bo w ogóle nie, nie skupiałem się na czytaniu czatu. A teraz już wiem, który to był. Także zapluty karzeł się zawczył. Tutaj trakowałem go, bo nie wiedziałem, co robić. Czy wjechać sobie na bazę, żeby jeszcze więcej P D zdobyć. A mówię, dobra, dobiję go. sześć fragów. No, gdyby na początku Stewart mi nie ukradł tego M trzy, byłoby piękne rosieni. A pancerny stalowa ściana Kołobanow, ponad dwa tysiące uszkodzeń. Zarobek całkiem niezły, szczególnie kiedy strzelałem w M trzy z Golda. Także tak się prezentuje wynik. Tutaj właśnie próbowałem sobie przypomnieć, kto mnie tak wyzywał, a to był właśnie T dwadzieścia osiem. No ale trudno, ominęła go kara tym razem. I to było na tyle. Mam nadzieję, że bitewka wam się spodobała. Trochę R N G było ze mną, bo jak widzieliście, pod koniec miałem jeden punkt życia. No ale czasem R N G też musi być po naszej stronie, tak? I to było na tyle. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.